Wiesz, że tak naprawdę nie musisz spłacać swoich długów? Jeżeli w twoim życiu wydarzyła się sytuacja, która spowodowała to, że aktualnie masz brak płynności finansowej i nie jesteś w stanie po prostu regulować zobowiązań, to prawo jasno mówi o tym, że nie powinieneś spłacać tych długów. Po pierwsze, możesz odpowiadać karnie za faworyzowanie wierzycieli, bo skoro nie starczysz na spłatę zobowiązań, to jednemu płacisz, drugiemu nie. Poczytajcie sobie, jest to karalne. Po drugie, nie bez powodu istnieją w prawie takie instrumenty jak restrukturyzacja czy upadłość konsumencka, no bo istnieją właśnie one dla takich osób, jak na przykład ty. Zapisz ten film i udostępnij komuś, komu może się przydać. Te instrumenty są dosyć podobne, ale skierowane dla trochę innych osób. Upadłość jest skierowana dla osób, które kompletnie nie mają szansy spłacić swoich długów i nie ma na to jakiejś perspektywy czasowej też zmiany. A restrukturyzacja jest dla osób, które po prostu mają chwilowy brak płynności finansowej. Gdyby te długi były trochę niższe i rozbite na raty nieoprocentowane, to udałoby się to spłacić. W przypadku restrukturyzacji też nie tracimy swojego całego majątku, a przy upadłości niestety tak. Więc jeżeli jesteś w takiej sytuacji, to po pierwsze, co powinieneś zacząć robić, to przestać spłacać długi i zastanowić się, z którego rozwiązania skorzystać. A jeżeli potrzebujesz pomocy, kontakt masz do mnie podany w profilu.